Chcę przedstawić rodzaj zadania. <clears throat> Dwie sąsiadujące ze sobą jolki. Nie ma rozgraniczenia, które jak przebiegają kontury poszczególnych jolek. Trzeba po prostu je wyznaczyć. Trzeba również znaleźć jeszcze miejsca na czarne pola, bo nie wszystkie są zaznaczone. Podane jest, że w lewej wszystkie spółgłoski S są umieszczone, a w prawej wszystkie spółgłoski C. Nie oznacza to, że przykładowo w tej pierwszej jolce nie występują litery C. Na pewno gdzieś wystąpią, ale one nie są ważne dla tej jolki, więc nie zaznaczone. Tak samo w tej części, gdzie występują litery C w jolce, też mogą wystąpić litery S. Spróbujmy znaleźć jakieś wyrazy, od których można byłoby zacząć wpisywać. Jest o tyle ułatwienie, że podane są określenia w kolejności alfabetycznej. A więc mieszkańcy krajów leżących na wschód od Uralu, no to zaczyna się od A, więc będą to na pewno Azjaci. Sadzone na dyktandzie, no sadzone na dyktandzie to się często tak mówi, że sadzi byki się, robi się byki po prostu. Napój alkoholowy z soku jabłkowego to jest cydr. Na razie w ogóle chyba nie wystąpi w tej części. Litera powiedzmy C może wystąpić. Dalej, stolica województwa pomorskiego. No, stolicą województwa pomorskiego to jest Gdańsk. No, ten wyraz zawiera S, ale tak, na pewno nie wpiszemy tutaj, bo jest na początku. Tu jest na początku. Tu być może, że to jest końcowa litera tego lewej jolki. No, tu Gdańsk, no mogłoby próbować, jeszcze mogłoby tu być Gdańsk, Gdańsk, no być może, że tu, ale na razie tu na pewno nie. Ale no, podejrzenie, że może tu, zobaczymy jeszcze. Dalej, srebrny glob to księżyc. Pasemko włosów, no to kosmyk. No kosmyk mogłoby tutaj wystąpić, albo tu, bo trzecia litera S by była, ale nie wiemy, której dokładnie. Kazimierz, reżyser filmu Perła w koronie, no to jest Kuc. Dalej, działalność religijna na Czarnym Lądzie, no to są misja, czy misje. Mogłoby tu być i tu, na razie nie rozstrzygnie. Dyplomowany rzemieślnik, no to będzie mistrz. No, mogłoby tutaj być No nie wiadomo jeszcze, nie rozstrzygnie nam. Osłona samochodowa przylegająca od spodu do spodu błotnika, no to jest nadkole, nie ma litery S. Prelekcja, no to będzie odczyt. Błona surowicza wyścielająca jamę brzuszną to otrzewna, nie ma S. Nasada dłoni to jest przegub, nie ma S. Nieduży pęk zrzętego zboża. No to może być taki, to może być snopek, zaczyna się od S. No, może być snopek tutaj, a tu już nie, bo syny, opy, nie zmieści się snopek. No tu ewentualnie pionowo, nie wiadomo, czy aż by dotąd dochodziła ta sąsiadka, ta Jolka z S. No spróbujmy tutaj snopek. Jeśli by to byłoby dobrze, to tu by było czarne pole. Trawa sudańska. Trawa sudańska to jest tak nazwa sorgo. I to sorgo to już widać, że akuratnie będzie tutaj sorgo. Czyli tu już piszemy sorgo. Osad z zamarzniętej mgły, no to może być szron. Może to się okaże, że ten szron tutaj by pasował. I brzmienie głosu to tembr, Jachimek, satyryk albo kot, aktor, kot, no to jest Tomasz. A może skoro tu jest sorgo, to czyli po tej stronie będziemy mieli czarne pole i tu czarne pole i tu, czyli tu będzie jakiś wyraz do wpisania. To a jakby ten Tomasz próbować tu ty, o, my, aż, no pasowałoby Tomasz. No to w takim razie tu na pewno już będzie kończyć się diagram tej lewej krzyżówki, ponieważ te kontury nie zbliżają się do czarnych pól, więc prawdopodobnie będziemy się cofali tutaj. I co teraz byśmy, tu nam by pasował na przykład ten szron, co przed chwilą był, osad zamkniętej, zamarzniętej mgły. Szron. Wobec tego tu by się kończył wyraz jakiś.
Teraz tutaj szron. Mamy S, T, jakby tu jeszcze dodać, mówiliśmy, że ten dyplomowany rzemieślnik mistrz, więc tu jest czarne pole, to i tu będzie czarne pole, tu czarne pole, tu czarne pole. Gdybyśmy tu zaczęli pisać mistrz, pasowałby nam tutaj mistrz, czyli tu będzie kończyło się teraz kontury w tej lewej Jolki. To teraz Jachimek. No to w takim razie, jak tu mamy M, tu mamy S, mówiliśmy, że tam była działalność religijna na Czarnym Lądzie, więc misja czy misje, zobaczymy, czy liczba mnoga, czy liczba pojedyncza. No a teraz było tak, dawniej o posłańcu, brzmienie głosu, to jest, mówimy, tembr głosu, tu nam by pasował tembr. No to tu musi być czarne pole. Skoro tutaj mamy N i widać, że tu musimy wpisać jakiś wyraz na N, to mieliśmy osłona samochodowa przylegająca do spodu błotnika. No to tu wpiszemy nad kole i tu będzie czarne pole. I w takim razie i tu będzie czarne pole. No a teraz tu mamy P, tu mamy G, tu mamy B. Alfabetycznie było. Nasada dłoni to był przegub i ten przegub by pasował tutaj. I tu czarne pole mamy. To w takim razie tu będzie czarne pole, tu będzie czarne pole. No i zobaczymy, może tutaj, no weźmy do końca. Dawniej o posłańcu. Dawniej posłańcem nazywano, znaczy posłańcem kiedyś był nazywany umyślny. Nie wiemy na razie, gdzie by to wpisać, ale tutaj nam pozostał wyraz jakiś, mamy D, Z. No, przehulał swój majątek, to będzie jakiś może utrat, bo tu jak byłoby na U, to tu był ten posłaniec, to był umyślny, przehulał swój majątek, to jakiś utracjusz, a tu mamy na U. U, T, R, A, C, J, U, utracjusz.
Tak. A teraz tu mamy OTR. Błona surowicza wyścielająca jamę brzuszną, to była ta otrzewna O, T, Ż, E, W, N. To widać, że tutaj czarne pole będzie. Tędy idzie, to już najdalej wysunięte będzie do tej sąsiedniej z literą C Jolki. A tu jeszcze prelekcja, mówiliśmy też, że będzie odczyt. Odczyt może być. Odczyt. Tutaj mamy K i T, mieliśmy Kazimierz, Kuc miał być. Kuc. Czyli tu musi być już czarne pole. Teraz tak. Na Z wielki honor, no to po prostu może to być zaszczyt, ale ten Z jest i tutaj, tutaj za mało, aż tutaj zaszczyt będzie pasował nam. Zaszczyt, wielki honor. A resztki zgarniętej trawy to takie zgrabki będą. Zgrabki. No to przehulał swój majątek utracjusz, już pisaliśmy. Tutaj mamy GAS, a było stolica województwa pomorskiego Gdańsk. Czyli tu się będzie kończył wyraz. Tutaj jest misja, o, wyszło misję, czyli tu musi tak być kontur tej krzyżówki drugiej, tej Jolki. Tutaj mamy, teraz mówiliśmy, że ten dawniej o posłańcu umyślny, dawniej o posłańcu umyślny, nieduży pęk z tego zboża, to mamy już pisany snopek. I próbujmy znaleźć tak, gdzie zmieścilibyśmy Azjaci. No więc tu jest czarne pole, to tu będzie czarne pole, tu czarne pole. No to mamy A, tu mamy J, tu mamy C, czyli tu by nam pasowało Azjaci. Czyli dotąd będzie sięgał krzyżówka Jolka pierwsza. Tak będzie wyglądał teraz kontur drugiej krzyżówki. I teraz mamy IDR. Był napój alkoholowy z soku jabłkowego, cydr.
Czyli tu czarne pole, no i tu czarne pole. Dalej, tu mamy LB, zostało nam jeszcze co? Srebrny glob. Glob by pasował tutaj, tu czarne pole. Teraz czarne pole będzie tu. Zobaczmy tak, jeszcze co nam zostało. Azjaci już mamy wpisane, sadzone na dyktandzie, czyli robione byki. Byki na tym. I co nam jeszcze zostało? Pasemko włosów, kosmyk. Czyli tutaj będzie tak przebiegał kontur tej krzyżówki. I tu czarne pole. No to mamy rozwiązane, znaczy wpisane Jolkę z literami S lewą, teraz prawa. Alfabet, no to oczywiście abecadło. Marek, rzymski polityk i dowódca wojskowy, był taki Marek Agrypa. Choroba wymagająca diety bezglutenowej, no to jest celiakia. Urszula, wokalistka jazzowa, Urszula Dudziak. Harrison, muzyk albo Clooney, aktor, George. PlayStation po naszemu, no to konsola. Miara zboża licząca 32 garnce, to jest korzec. To, co nieopodal, no to jakieś okolica, pobliże. Powód, no przyczyna nierozegrana w meczu, remis. Imię Poitiers to jest Sydney. Z pogardą o zdrajcy materialiście, no to jest, mówimy, sprzedawczy. Taki najdłuższy wyraz to się od razu tutaj rzuca, mamy najdłuższy wyraz w tym miejscu. Sprawdźmy. S, P, Ż, E, D, A. Tu już możemy wpisać sprzedawczyk. Droga pod kanałem La Manche, no to będzie tunel, część łóżka, o które opiera się poduszka, no to jest wezgłowie. Następna po najpiękniejszej, no to jest wicemiss. Dawna rosyjska jednostka długości, trochę dłuższa od kilometra, no to jest wiorsta.
Mokre plamy na suficie, no to będą zacieki. Imię Freuda, austriackiego lekarza, to jest Zygmunt Freud. No to próbujmy teraz znaleźć te inne wyrazy, gdzie by to można było wpisać. Mówiliśmy, że tam powód, że to jest przyczyna. Może gdzie na pewno nie wpiszemy pionowo, bo nie ma gdzie wpisać, ale poziomo tu nie zmieścimy, tu, ale tu jest C, P, Ż, Y. Tu nam się pasowałby przyczyna, powód. Tu mamy tak Z i na C się kończy. To wśród tych była taka miara zboża liczącego 32 garnce. To był ten korzec. Tu nam będzie pasował korzec. Korzec. No na pewno tu musi być czarne pole w takim razie. Tu czarne pole. A tutaj mieliśmy część łóżka, o które wspiera się poduszka. To będzie, to jest tak wezgłowie może by tutaj nam to pasowało, wezgłowie pasowałoby nam tutaj. Tak. No to teraz może tu mamy E, R, E, może ten George by pasował w tym miejscu, Harrison, G, O, G, George, tak, to tu będzie czarne pole, tu czarne pole, tu czarne pole. No to teraz tu mamy G, tu mamy Y, tu mamy A. Mieliśmy Marek Agrypa. Agrypa. To tu w takim czasie czarne pole. Tutaj mamy wyraz zaczynający się na P, a mieliśmy to, co nieopodal, czyli pobliże by pasowało. Dalej, tu mamy, będzie czarne pole, a tu mamy wyraz zaczynający się na Z. Na Z to mieliśmy tylko dwa ostatnie. Mokre plamy na suficie to były zacieki i Zygmunt Freud. No zacieki pasują. Dalej. Tu mamy B, tu mamy C, jakiś tu wyraz musi być drugie B, alfabet, abecadło.
To tu będzie czarne pole, abecadło. No to teraz tu będzie czarne pole, tu czarne pole. Tu się kończył ten. I teraz tak, na C się zaczyna choroba wymagająca stosowania diety bezglutenowej. No to właśnie te celiakia. No to teraz zobaczmy, tu mamy na D i D znowu Urszula Dudziak miała być gdzieś, Dudziak. No to tu czarne pole i tu czarne pole. Tu jakiś wyraz mamy IC, następna po najpiękniejszej. No to będzie wicemis. Tu czarne pole, tu będzie czarne pole, tu również. No i teraz tu było czarne pole, wrócimy do tego. A tu mamy na W. Tu wezgłowie już było, kanalu. Dawna jednostka rosyjska to była ta wiorsta, pasuje nam tutaj wiorsta. Teraz tu mamy wyraz na T. Na T droga pod kanałem La Manche, to będzie tunel. Zacieki żeśmy wpisali. Tu czarne pole, tu czarne pole. I tu mamy wyraz zaznaczający się na Z. No, został nam jeszcze tylko na Z ten ostatni wyraz Zygmunt. Czyli tu będzie czarne pole i tu będzie czarne pole, a tu mamy na R. Nierozegrana w meczu, no to oczywiście remis. No i teraz tu mamy na K wyraz, to miało być PlayStation, to jest konsola. Tu czarne pole, tu czarne pole. No i tu na pewno czarne pole i tu został nam jeden, jedyny wyraz, imię Poitiera, to jest Sydney. W ten sposób mamy podzielone pola dla Jolki lewej i Jolki prawej i litery w polach z kropką czytane rzędami utworzą rozwiązanie. No tu mamy R, tu mamy Z, tu mamy Y, tu mamy B, E, K, a tu mamy G, G, R, Ż, Y, Y, B, E, K, grzybek. W rozwiązaniem tych jolek jest grzybek. Dziękuję.